No zobacz. Ups. Zobacz, co się tam nagrywa. Zaraz będziemy my, na razie jeszcze nie ma nic. Zobacz.
Tak
Zobacz, jaką wielką gruszę zasadziłeś z tatą. Jak ją sadziliśmy, to była taka malutka dotąd. Nie?
Nie.
A teraz urosła taka wielka.
Nie.
Tak.
Ona była taka.
Taka była mała?
No.
To widzisz, jaka urosła? Ty też kiedyś będziesz taki duży.
Nawet większy mogę być.
No, większy to już trudno. Trudno byłoby być większym niż ta grusza, ale będziesz duży na pewno, prawda? I będziesz dzielny? Będziesz pięknie rósł jak ta grusza? Obiecuję. Buziaka. Ja!
O, to był dobry screen.
Kocham cię.
Bro.
Moja ty grusza piękna.
Bro, screen.
Tata idzie jeszcze jakieś narzędzia
Step mogę.
Mieszko! Nie, Mieszko się w ogródku nie bawi.
porządkować.
Wszystkie ubrania masz spakowane i nie ma zabawy w ogródku, w błocie.
Nie, nie, nie.
Nie. Proszę zostawić i wrócić do domu.